Witam wszystkich z tej strony Banul, razem ze mną dzisiaj jest...
Darionizer, witam was wszystkich serdecznie.
I ja, znany bardziej jako kochanek placuszka.
<laughs> Okej, także gramy dzisiaj w Left four Dead dwa. No i co? No i zaczynamy, no.
Tak, pierwsza kampania, hotel, czy tam centrum zarazy, misja pierwsza, hotel. O, tak powinno być. Szczerze mówiąc, ostrzegam was, że ja sypałem.
Hmm.
Ja...
A jakiegoś Elisa tutaj mamy, ciekawa postać, nie znam.
To będzie bot.
No. <laughs>
Aha.
No i tak ja od razu mówię, ja gram tym takim dużym, grubym murzynem, jak coach.
Tak, zorientowałem się.
Ja, ja, moi drodzy, jestem osobą bogatą i ściągnąłem sobie do tej gry mody, więc tutaj będziemy mieli troszkę szaleństwa.
Jakie mody?
Mody.
Mody z workshopa, Steam Workshop.
Mody.
Mody społeczności Steama. To jest ta
Mhm.
O.
przewaga między e, rasą panów P C a e, tymi podrzędnymi podludźmi z Xboxa i reszty.
A, no tak.
No ale wiadomo, no nie można mieć wszystkiego.
Niestety. Zaraz będzie... Yy, Radzę odłożyć na chwilę słuchawki, bo zaraz będzie jeden z najgłośniejszych momentów w tej grze.
E, czyli
Zaraz zobaczysz.
chyba usłyszę.
Czyli ten seks w samochodzie.
Też prawda. Nie.
Ostry. Bez zabezpieczeń.
Sądząc po tym, że tu jest tylko jedna kobieta, to mam się przy, nie wiem, spodziewać gangbangu czy czegoś?
A ja jestem tą kobietą, bo ja jestem Clementine.
<laughs>
Więc wy będziecie mieli murzynka, ja będę miał Clementine.
Ja, Banul, nie chcę cię denerwować, ale ja wolę czarnych.
O, rzeczywiście, to jest takie głośne, że normalnie ja się zesrałem.
Ej, ja, wcześniej to było głośniejsze.
To jest ta brązowa nuta, tak? Czy jak to tam się nie nazywa?
E, dobra.
To był dubstep, bu, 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 bu. <clears throat> Ja biorę siekierę, wyjebane mam na was.
Okej. Okay. Ej!
Ej, Banul, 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 Banul,
Dobra.
Co, co tu się robiło?
Banul,
Odejdź ode mnie.
Banul, Banul.
Dobra.
A ja mam jakieś sens sensitivity ustawione na...
Gdzie idziesz, murzynie? Gdzie nie idziesz, murzynie? Gdzie on idzie?
Chodźcie, ej.
To czekajcie, ja może wezmę apteczkę. O, świetnie.
No, przydało.
Jak to się, jak to się grało?
Chodziło się i strzelało. <laughs> Ten murzyn, jak to wygląda z tymi pistoletami.
E, uwaga, to jest friendly fire jak coś.
Nie obchodzi mnie to.
To się zabije zaraz.
Jestem Borys z twojej gry. Mam topór.
Z.
<laughs>
Wow.
Mm, Zamknijmy drzwi. Jesteśmy tu sami.
A ja jestem Clementine.
<laughs>
Leave me alone.
A fuck. W sumie to... Aha, to się tutaj jakoś szło, chodźcie.
Dobra, gdzie, gdzie?
Gdzie, gdzie jest on?
Nie, nie wiem. Ja...
Ja go widzę, ja go widzę.
Co to było? Widziałeś to?
Nie?
Coś wybuchło i ci ludzie wypadli stąd.
Aha, właśnie, u mnie...
Z czego ona umarła? O kurwa!
O fuck!
<laughs> I co się tam... Serio? Boomera? Naprawdę?
Czuję krew!
Ja nie potrafię strzelać w tej grze.
Myszka za szybko chodzi, muszę... Muszę to ustawić.
What the fuck? Dobrze. Pipę wezmę.
Tędy chodź.
Banul, tak się tego nie robi. Czeka się i się popycha tutaj, że spadli. Patrz.
Nie!
Co?
Wiesz, że możesz stąd spaść?
Może zademonstrujesz, bo jesteś specjalistą. Idź.
Nie, nie. Lepiej nie.
What the fuck?
Mam za szybko tą myszkę.
A, nie! Czemu mnie pchasz w ogień?
Jezu Chryste, ten Ellis mnie przestraszył. Myślałem, że to Hunter tutaj biega czy coś. Z tymi pistoletami. Weź ty może tą piłę mechaniczną, bo... Banul, ratunek!
Nie chcę. <laughs> Głupi Ellis. What the fuck?
Um,
Jest ciekawe, jak te modziksy będą działać tutaj. Kurde.
Co to jest? Mam coś.
Przyznam.
Banul, mam takie zielone, jak to ciebie...
e, to są wymiociny boomera.
Mogę w tym, tym w ciebie rzucić albo w Hudsona?
E, wtedy zombiaki się nas rzucą, także wiesz.
Dobrze. Taki jest plan.
Gdzie my idziemy? Już tak dawno w to nie grałem.
Dobra, ej.
Mhm, mhm.
Gdzie, gdzie tu się idzie?
Tu jest jakiś ex... Tu jest jakieś zejście w dół.
Mhm.
Co?
Tu jest jakiś ogień. I dużo mięsa. To...
Au!
Panu, jesteś taki duży. Patrzcie na nich. Oni myślą, że jak się zabarykadowali, to są bezpieczni.
Lel. Ojejku.
W Rosji.
Ej, wypadłbym. Co się stało?
Rosjanie polują na zombie. Nie jestem pewien. A, a, a! Sowieckiej Rosji
Nagrałem to, nagrałem.
poluje na zombie. Patrz. On próbuje uciec przed Banulem.
Jest Magnuma. Też nie, nie chcę Magnuma. O, już muszę brać tego Magnuma. <laughs> Już nie ważne, że nie chcę. Jesus.
Ej, co to było? Dlaczego to spada wszystko? Spierdalaj, koleś.
Ej, tu są bronie? Są, są. Nie, nie.
Tu nic nie ma.
Nie, nie wiem. Nie. O, o, o.
Coś jest.
Czekaj, chwila. Mamy iść tam, Banul, gdzie ty jesteś, czy tutaj?
Nie, nie, tam, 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 tam.
Tam, tam, tam.
Alright.
O nie, znowu Banul, popchnąłeś mnie! Ta twoja czarna dupa mnie wadzi.
Ej, tu jest sprinterka.
Crowbar tu jest. Chyba.
Nie, tutaj byliśmy, tu byliśmy, tam.
Banul...
Myślałem, że to miecz. Szukam miecza.
Tu jest jakiś zombie.
I? Tutaj.
Nie uciekną przede mną.
God fucking damn it.
O, ty masz fajny pistolet.
No. Magnum. Albo Desert Eagle.
A, krew.
<laughs>
<clears throat> Lel.
Rzeź.
A ten Desert Eagle działa tak jak zawsze, czyli w ogóle w nic nie trafił.
No.
O, szlak!
<laughs>
Chodź tu, skurwysynu!
Zakapturzony. Kaptur. <laughs> O!
Banul.
O mój Boże.
Ej, mam pipe bombę.
Mm, C M Punk?
Też mam jakąś bombę.
<laughs>
Chodźcie, chodźcie, ej.
Jestem.
Znowu? W sumie trzeba było to sprawdzić, zanim odpaliłem windę, ale ci...
Ty chuju.
Bicie lisa.
Poczekaj, poczekaj. <laughs>
Nie.
Co się dzieje? Dlaczego to jest tak?
Spierdział.
Chyba mi się o, ten okulary popsuły. Nic nie widzę.
Nie, padł.
Eee. Um, no to teraz mamy komitet powitalny, że tak powiem.
Tak, naprawdę?
A jednak nie. Ej.
Ej, rzuciłem w ciebie tym gównem i... I ta bomba nie podziałała. LOL.
HudsonMaverick zwraca uwagę hordy.
Co ja?
Ej, tu jest karabin.
Yeah.
Dobra, lecą, lecą do pipe bomby.
C M Punk, C M Punk.
Kurwa. Czuję się normalnie jak na Radzionkowie.
Radzionku.
Dobra.
Moje miasto.
Mm.
Szukam miecza. Jak będziecie widzieć miecz, to musicie mi dać, nie?
Chodźcie, ej.
Jasne, spoko.
Nie, bo ja mam taki fajny miecz.
Zabić to kurestwo, zanim zalęgnie się.
<laughs> Paweł, sorry, ale cały czas w ciebie trafiam. <laughs>
Właśnie dlatego mi H P tak spada.
O Boże, co to było?
Oh shit, Peter.
Ex.
Aaaa!
O Jezu, tutaj.
Podnieście mnie, hej.
Nie, nie. Sorry, ale tutaj coś się zjebało.
Yy, aha, dobra. Napisało mi, że muszę cię podnieść joystickiem.
Dobra. Elis mnie leczy, ej, dupę mi składa.
Dobra, osłaniajcie mnie, ja się leczę.
Mhm.
Mm, spokojnie.
Nie.
Dobra.
Zarżnę wszystko, co spróbuję tu podejść.
Jezu, ale to jasne, ja tu nic nie widzę, nie?
Ten, ten.
No to chyba o to chodzi, nie? Bo jest dym w ogóle.
No nieprawda, no.
Oj, pieprzony zombie.
Shit, yy, piszą do mnie na Steamie.
No to niedobrze, to niedobrze.
Jest.
Chyba?
Ja, wiecie co, ja idę za waszymi nikami, tylko to widzę.
Um, dobra, ten.
O, tędy.
O, tędy, no.
Za tobą! Panu Szumar, ja nie wiem, co ja bym zrobił.
Cholera.
Co to było? Zabij to!
What the fuck? Hunter! Ah.
<laughs>
O, shit, charger, charger, charger! Dobra, złapał mnie.
Spokojnie, mam siekierę. Wszystko pod kontrolą.
Biją mnie. <laughs> Niemcy mnie biją.
<laughs>
<laughs>
Sorry.
Stary.
Niemcy mnie biją. No.
Te zombie są szybsze niż kampania.
Chodźcie, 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 chodźcie. Safe house, safe house. Okej, to na tym skończymy.
Safe House Diary. Ha, ha, ha.
Dobra, także dziękuję wszystkim za uwagę.
Tak.
Zapraszamy do komentowania, subskrybowania i oglądania odcinków.
Ha.
Na razie.
Do usłyszenia.